Rozmowa o 9.
Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.
Profesor Elżbieta Skorupska-Raczyńska, rektor Akademii im. Jakuba z Paradyża w Gorzowie, z nami w studiu Radia Gorzów. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
Podsumujemy sobie miniony rok z punktu widzenia Akademii Gorzowskiej, ale także przynajmniej dwa zdania o przyszłości Akademii chcielibyśmy usłyszeć od pani profesor. A zatem bardzo otwarte pytanie na początek. Jaki to był rok, jeśli chodzi o uczelnię gorzowską? Rośnie liczba studentów, rośnie liczba kierunków.
Tak, rośnie liczba studentów, kierunków, wymagań, oczekiwań. Rok był trudny, pracowity, ale myślę, że korzystny dla uczelni. Można nawet powiedzieć, że dobry.
Mhm. Trudny pod względem finansowym, tak? Tutaj akurat finanse są bardzo ważne, jeśli chodzi o rozwój uczelni.
No niestety. Tak, niestety finanse wszędzie odgrywają czołową i główną rolę. Tutaj akurat nie mamy problemów. Ministerstwo hojnie nas wspomogło w zakresie inwestycyjnym. Mamy płynność finansową, wszystko funkcjonuje tak jak należy. Żałuję tylko, że nie mamy wystarczających funduszy, żeby pracownikom dać porządną podwyżkę, a nie kosmetyczną.
To byłaby motywacja.
Tak, to w zakresie budżetu, natomiast no cóż, sytuacja jaka jest wokół, czyli ciągle nie tyle pandemiczna, co jakaś wirusologiczna, wymusza na nas utrzymanie rygorów sanitarnych, które wprowadziliśmy wcześniej.
Mhm.
Nie zrezygnowaliśmy z tego, to są też dodatkowe koszta. Dźwigamy razem z całym społeczeństwem skutki wojny na Ukrainie, bo przecież mamy ponad 100 studentów na pierwszym roku, których przyjęliśmy z Ukrainy. Mamy nowe kierunki, a w związku z tym wymagania i kadrowe, i bazowe. Zatem no, pracy mamy mnóstwo, na brak pracy nie narzekamy, kadra rozwija się intensywnie, choć wolałabym, żeby jeszcze podniosła tempo pracy naukowej, ale dajemy radę.
To o szczegóły zapytam. Kierunki medyczne. Mówią eksperci, strzał w dziesiątkę, cały czas się rozwijają. Powstaje mały, tak zwany mały szpital, jeśli chodzi o akademię. Tutaj akurat znalazły się środki. To bardzo dobrze, ponieważ środowisko bardzo oczekuje, prawda, i pielęgniarek, ale także ratowników medycznych.
Tak, przypomnę tylko, że kilka lat temu nawet w strategii nie mieliśmy zapisanych kierunków medycznych. Okazało się, że zapotrzebowanie środowiska jest zupełnie inne. W tym roku akademickim mury nasze opuszczą pierwsze absolwentki, absolwenci pielęgniarstwa. Przygotowujemy się do tej uroczystości już.
Drugi rok ratownictwa medycznego. Czekamy na decyzję dotyczącą dietetyki klinicznej. Bardzo długo to trwa. I przygotowujemy wniosek o medycynę laboratoryjną. Ale to są kierunki. Natomiast to, co jest dla nas największym wyzwaniem, to baza. Nawet jeśli nie dostaniemy funduszy w ramach KPO, jesteśmy przygotowani na to, aby w ciągu 2-3 lat przygotować pełną, profesjonalną bazę, tak jak to pan nazwał, w postaci małego szpitala. Będzie to Centrum Symulacji Medycznych. Gdybyśmy otrzymali pieniądze konkursowe, to w ciągu roku, jeśli nie, to będziemy pracowniami przygotowywać to, ale też przygotowujemy budowę nowego budynku dla kierunków medycznych. Będzie to budynek postawiony w technologii modułowej i powinniśmy na początku września przyszłego roku już oddać ten budynek do użytku.
Mhm. Tutaj akurat, tak jak mówimy, właśnie bardzo ważne są środki, ponieważ stawiacie na naukę praktyczną w tych kierunkach, inaczej nie można.
Tak, to jest znacznie większe obciążenie finansowe dla uczelni, aniżeli w wypadku kierunków akademickich.
Tutaj teoria to za mało.
Tak, profil akademicki mamy jedynie na jednym kierunku, jest to filologia polska, na pozostałych mamy profil praktyczny, a w wypadku kierunków inżynierskich, medycznych szczególnie, no, generuje to spore koszta po stronie uczelni.
Mhm. Czujecie wsparcie miasta?
Czujemy wsparcie miasta, bez tego zawsze moglibyśmy oczekiwać i prosić o więcej, ale jesteśmy wdzięczni za tę pomoc, którą dostajemy.
W wystarczającym zakresie?
Jest to spora pomoc i dla nas bardzo ważna, ponieważ subwencja pokrywa 60% naszego budżetu. Pozostałe fundusze musimy zdobyć sami w różny sposób i w tym zdobywaniu bardzo pomocne jest miasto.
Mhm.
Tutaj zastrzyk ze strony miasta jest, można powiedzieć, taką stałą kroplówką.
To nie tylko wsparcie Akademii, ale również Centrum Edukacji Zawodowej. To bardzo się łączy. Mam tu na myśli przede wszystkim właśnie kierunki techniczne, o które także chciałbym zapytać, bo to także to jest coś, z czym wiąże dużą nadzieję miasto, firmy, które tutaj, przedsiębiorcy, którzy tutaj już działają albo także planują działać. Jeśli chodzi o kierunki techniczne, też macie się czym pochwalić.
Tak, to jest 5 kierunków inżynierskich. No i też przypomnę, kilka lat temu Podjęliśmy boje o mechanikę i budowę maszyn. Biliśmy się o zgodę na ten kierunek prawie 3 lata, ale się udało. Potem biliśmy się o laboratorium środowiskowe, też się udało. W tej chwili mamy bazę na takim poziomie, że profesorowie, wykładowcy, którzy przyjeżdżają do nas na konferencje bądź w ramach współpracy, nie mogą się nadziwić, że mamy na tak wysokim poziomie wyposażone laboratoria.
Mhm.
Właściwie to jesteśmy w czołówce uczelni technicznych, politechnicznych, jeśli chodzi o wyposażenie. Cieszę się, że Centrum Edukacji Zawodowej krok po kroku zmierza do finału.
To bardzo się łączy z uczelnią.
Mocno się łączy, ponieważ uczniowie przychodzą do nas na takie krótkie staże, przychodzą też na lekcje pokazowe, korzystają z naszych laboratoriów. Bez względu na to, czy podejmą u nas studia, czy wyjadą z Gorzowa, bo młodzi ludzie w pewnym momencie chcą spróbować życia poza rodziną, poza tym gniazdem rodzinnym.
Ale Akademia daje im jednak możliwość pozostania.
Tak, i bywa tak, że studenci, kandydaci na studia, na licencjat wyjeżdżają poza Gorzów, a na studia magisterskie, inżynierskie wracają do nas. Więc to dobrze świadczy i o nich, i o uczelni. A tutaj tworzy się pewien system edukacyjny, zamknięty można powiedzieć, z dużą korzyścią dla pracodawców, ponieważ pracodawcy mają konkretne wymagania.
Tworzą pewną presję, taką pozytywną.
Tak, nawet w czasie ostatniej wizytacji na kierunku informatyka usłyszałam od przewodniczącego, że, i to nie był zarzut, to była pewna refleksja, że pracodawcy mają w wypadku naszych kierunków technicznych za duży wpływ na program kształcenia. Oczywiście nie był to zarzut, bo uczelnia jest autonomiczna i mamy prawo wprowadzać takie dodatki czy zmiany w programie, które przydadzą się naszym absolwentom i potem pracodawcom, ale właśnie pracodawcy uczestniczą w edukacji, można powiedzieć, że od początku.
Mhm. Jeśli chodzi o najważniejsze wyzwania w przyszłym roku, pewnie chodzi o wyzwania budżetowe. Szuka na pewno pani możliwości oszczędzania. Słyszymy o tym, że niektóre zajęcia są organizowane w trybie komputerowym tak naprawdę.
Ta możliwość oszczędzania to jest nakaz, jaki został nam przekazany. Otrzymaliśmy informację, że musimy zaoszczędzić 10% energii w stosunku do roku ubiegłego, a potem w marcu znowu następne 10% energii do stanu z 1 stycznia. I tutaj wprowadziliśmy szereg różnych rozwiązań technicznych, między innymi w naszym domu studenta na wszystkich piętrach, na wszystkich korytarzach wprowadziliśmy oświetlenie reagujące na zmierzch i ruch, jako że wcześniej w środku dnia nikomu nie przeszkadzało rozświetlone, nie przeszkadzały rozświetlone korytarze, ale też wprowadziliśmy zmianę w pracy administracji od 1 grudnia, najprawdopodobniej do końca lutego administracja będzie pracować o godzinę krócej. To jest spora oszczędność, ponieważ przy takiej pogodzie, jaka jest teraz, w zasadzie od rana do końca pracy włączone są wszystkie żarówki, ale też włączone są urządzenia, które pobierają bardzo dużo prądu.
Ale nie odbije się to na zajęciach praktycznych, tak?
Wprowadziliśmy styczeń, nie odbije się absolutnie. Styczeń wprowadziliśmy jako zdalny miesiąc, czyli od 9 stycznia do końca stycznia studenci będą pracować zdalnie, ale dziekani już wcześniej wiedzieli o tym zabiegu i wszelkie laboratoria, ćwiczenia zostały zrealizowane w grudniu, natomiast w styczniu będą realizowane wykłady. Nie dotyczy to kierunków medycznych. Studenci pielęgniarstwa i ratownictwa medycznego pracują w formule tradycyjnej, nawet w styczniu.
Mhm. Ale oszczędności to bardzo ważna kwestia. Na koniec chciałem zapytać o kategorie naukowe. Mówiliśmy o tym we wrześniu, jeśli dobrze pamiętam, zakończył się proces ewaluacji polskich uczelni i oceny, które przyznano gorzowskiej uczelni,
Nie zadowoliły nas.
nie zadowoliły, mówiąc delikatnie, ani środowiska, ani władz uczelni.
Tak.
Odwoływaliście się. Czy mamy już jakieś informacje?
Jesteśmy na dobrej drodze, jesteśmy dobrej myśli. W wypadku 4 dyscyplin byliśmy niedoszacowani i jestem przekonana, że komisja tutaj zweryfikowała już, jak sądzę, te nasze wyliczenia. Tak jak powiedziałam, jesteśmy w dobrym miejscu, czekamy na ostateczną decyzję ministra. Możemy być spokojni, jesteśmy akademią.
Będziemy o tym informować na bieżąco. Czekamy zatem na dobre informacje. Profesor Elżbieta Skorupska-Raczyńska, rektor Akademii im. Jakuba z Paradyża, gościła w studiu Radia Gorzów. Dziękuję bardzo, pani profesor.
Dziękuję.
Rozmowa o 9. Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.